Cześć, witam Was w kolejnej erze gra- z grania nad planszy.
Och, jak suchar. Ale, ale miałem pomysł na lepszy suchar, bo e, mogłoby polecieć e, Ameno zespołu Era.
<laughs> Nie widzieliście. Mam to w głowie <laughs> cały czas.
<laughs> No nie?
Chciałem krzyknąć amen, no ale nie mówię, nikt tego nie zrozumie prawdopodobnie. Dobra, szkoda, że nie widzieliście czujka miny. Tak, ten suchar był strasznie słaby. Więc jeszcze raz, cześć, witam Was w kolejnym odcinku Grania nad planszy. Jak widzieliście tytuł, będziemy dzisiaj mówić o grze, o takiej grze, o takiej grze, która nazywa się Era.
No ja tam nucę cały czas.
<laughs> Nie można. E, no dobra. E,
Era The Medieval Age, która gra jest to e, reprintem, aka reimplementacją gry Roll Through the Ages.
właśnie, bo to jest ważne. Tak.
E, I właśnie nie wiem, czy Bronze Age, czy tam Iron Age.
Właśnie sprawdzam, właśnie sprawdzam. Także e, Roll Through the Ages, The Bronze Age. The Bronze Age.
Dobra.
No, wydawca, znaczy wydawca, designer y, super znany z innej <laughs> wspaniałej gry, czyli Matt Leacock, który zrobił Knitwit.
Tak.
O, dobrze się to zaczyna na razie. I Pandemika oczywiście. E, no i y, zrobił taką grę właśnie, o której powiedziałeś, y, czyli T T A, Roll Through the Ages, Bronze Age i co? I to było smutne dla tych, którzy lubią T T A.
Aku- akurat... E, a, a nie, tak, bo to, klima, bo to klimatowo było, nawet czcionka była jak z, poprzez wieki.
Nie, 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 mi chodzi...
Mhm, tak.
No, no i to było smutne.
Tak, to podobno było smutne.
Znaczy smutne dla tych ludzi, którzy... Bo wiemy, że zresztą w naszym, w naszym podcaście mamy zatwardziałych wielbicieli gry e, Through the Ages.
W momencie, jak nagrywamy ten odcinek, jest środa i jutro, czyli w najbliższy czwartek, leci odcinek o T T, o T T A, więc
Poświęcony tej grze. O, no to sobie po, być może możecie wrócić teraz, posłuchać, bo ja go nie słuchałem jeszcze, a, <laughs> ale wiem, o czym on będzie i jak się, jakie będą konkluzje w tej grze, e, czy w, tym, w tej recenzji. No i, ale to był trochę, to była taka trochę ściema. Ja nie lubię, jak się tak podpina pod tytułem, wiesz, e, o, fajna gra, to zróbmy kościaną wersję, nic nie mającą wspólnego z...
nie wystawiaj mi takiej piłki do ścięcia, bo to po prostu chcę, żebym wspomniał o portalu teraz.
Nie, i teraz <laughs> nie, i teraz le, leci, lecimy jakby dalej. No i to była taka gra, to Roll Through the Ages The Bronze Age, została wydana w roku dwa tysiące ósmym, czyli dwanaście lat temu.
<laughs> Zgadza się.
No ona tam miała tą czcionkę, ale miała te takie, pamiętasz, takie jak w Mastermind, takie te, te tam się...
Mia- miała planszę, w którą wpinało się takie pipsztyki do przestawiania rzeczy i miała drewniane kostki, które sprawiły, że nigdy tej gry sobie nie kupiłem, bo te kostki mi się nie podobały.
Takie... Ale pamiętam, że kiedyś miałeś chętkę na to, nie?
Miałem chętkę, żeby spróbować, ale nigdy się nie przemogłem.
Dobra, ja pamiętam, że w to grałem I pamiętam, że właśnie pierwszą rzecz, która mnie, te, przez to, że to przeczytałem te pipsztyki, to mi się z tym, z mastermindem takiego miałem, wiesz, plastikowego,
Mhm. No wszyscy mieli chyba. Jak ja miałem, to znaczy, że wszyscy mieli.
jak są, mają tam wysoki, znaczy niski numer na początku w PESEL-u, tak? E, dobra, w każdym razie e, Era dwa tysiące dwudziesty, wydawnictwo bodajże Cranio Creations to wydało jako pierwsze, Pegas, Eggertspiele, ale w...
Eee... Eggert Spiele. To był Kickstarter. To może nie był Kickstarter, pamiętam, że to był gło- głośny preorder był i to był taki preorder u Eggert Spiela, że nawet ja się zastanawiałem, że hmm, tak mi się wydaje, nie dam sobie...
I to było w Eggertspiele naprawdę? Znaczy na pewno, na pewno to robiło też Cranio Creations, to wiem. Pegasus Spiele i w Rosji Zwiezda. No dobra, nieważne. W każdym razie yy, ktoś sobie stwierdził, wow, fajna ta gra była, dawno już nie była wydana, yy, a teraz są takie możliwości, to
To zróbmy z prostego roll and write'a grę, która będzie zajmowała na półce tyle miejsca co Blood Rage i będzie w niej masa figurek.
tak. Ja tylko jeszcze powiem, że patrzę teraz na, na, na informacje na B G G. Jest to gra, która ma siedem i trzy, jeżeli chodzi o cenę, ale ważniejsze jest to, że w kategorii Family jest trzysta dwudziesta trzecia, czyli dosyć wysoko, i sześćset dziewięćdziesiąta ósma w strategii, czyli też dosyć wysoko. Przy tysiącu dwustu ratingach, to też dosyć dużo.
Mhm.
No jest to gra, którą jak zobaczyliśmy, zobaczyliśmy na S N, znaczy ja zobaczyłem na S N, ciebie nie było chyba w, tam, w tamtym roku, to było dwa tysiące dziewiętnaście, nie było cię.
Ja byłem raz w życiu.
A, przepraszam. To jak zobaczyłem na, na, na stołach, to pomyślałem sobie, znaczy jeszcze nie, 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 nie wiem dlaczego nie, nie skojarzyłem, że to jest ta gra, która już była. Na pudełku chyba matt leacock jest mało napisane, tak niskim, małym takim, nie?
Tak.
W każdym razie patrzyłem i mówię, ojejku, jakie to jest cudowne.
Ładne i fajne i przyciąga oko, bo to ma, grasz takiego patchworka plastikowymi budynkami.
Tak, a ponieważ rok wcześniej Cranio Creations, nie wiem czy pamiętasz, zrobiło taką grę Walls, czy coś takiego, że się takie wpinało... Yy, ojejku, w każdym razie pomysł ten sam.
Było coś takiego.
Mamy plastikową wyprawkę z dziurkami.
Plastikową planszę z dziurkami i w te dziurki wkładamy sobie budynki.
Tak, i tamto, tamta gra też była taka, że się wkładało właśnie te, mm, te, te jak to się nazywa, wall po polsku?
Ściany, mury.
Mury, mury, ściany nie właśnie, mury. I, i tam się y, to fajnie wpinało, tylko ta gra ponoć była kiepskawa. Więc grając Cranio Creations patrzę, mówię, o kurczę, pewnie poprawili tę grę, dodali jakieś nowe rzeczy i ta gra pewnie ma dużo więcej sensu. No i potem zobaczyłem, ile ona kosztuje. pięćdziesiąt chyba pięć wtedy kosztowało.
W przedsprzedaży była za, z dostawą do domu do mnie sześćdziesiąt pięć dolarów i stwierdziłem, że to tak...
No, to pięćdziesiąt pięć euro chyba kosztowała i dość szybko zeszła. I pamiętam, że miałem takie, że tak, ale podszedłem do jakiejś tam grupy osób, spytałem się jak i gościu powiedział, że, że short game, short game. I mówię, kurczę, short game to tak za pięćdziesiąt pięć, trzydzieści minut, nie wiem, no nie. I pomyślałem sobie, że taka ładna Pegasus Spiele, Eggert Spiele, przecież mamy w Polsce wydawców, którzy współpracują z tymi markami, to co?
to będzie. Na pewno będzie, tak? Z Kranią pracuje Lucrum, z Pegasusem pracuje Portal, z Eggertspiele pracuje Lacerta. No, będzie, na pewno będzie. No i okazało się, że nie będzie, a Ciuniek jako, jako zapalony wariat stwierdził, o, ktoś rzucił na Allegro, kupię.
Podejrzewam, że ktoś z Lucrum, ale...
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs> Ale...
<laughs> Ale ogólnie, <laughs> ale ogólnie Ciuniek poprzebijał, poprzebijał, no i zakupił, zakupił grę, no i co?
Tak podejrzewam.
No i szybko żeśmy zaczęli grać.
Szybko zaczęliśmy grać w tę grę, która polega na tym, że opiera się na mechanizmie, na którym opierają się...
Nie, najpierw wykonanie, proszę, no.
A, wykonanie naprawdę... To, to najpierw klimat.
Klimat tu jest, o dziwo.
No klimat, budujemy sobie średniowieczne miasteczko, które otaczamy murami i które musimy rozplanować sobie w taki sposób, żeby jak przyjdzie zaraza, to żeby gęstość zaludniania nie sprawiła, że tam za, za dużo ludzi umrze.
Że umierają.
Wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza.
I, I od czasu do czasu mamy ataki barbarzyńców, które niszczą nam budynki, chyba że budynki są otoczone murami, to wtedy nam nie niszczą.
Wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza.
Budynki są takie typowo takie dla tamtych czasów.
Takie typowo katedra, uniwersytet, szpital, tartak.
Wszystko tak jak trzeba. Yy, ładnie to wygląda.
Ładnie to wygląda.
Yy,
I ludzie muszą jeść co rundę.
tak. No może te kostki są mało klimatyczne, jeżeli byśmy do tego podeszli, ale tak. Pudło jest grube, jak nie wiem co. Pudło jest wypchane do granic możliwości plastikiem.
Tak.
Plastikowa wypraska ma w sobie plastikowe woreczki.
Znaczy to jest dwupoziomowa plastikowa wypraska, która jest absolutnie bez sensu zaprojektowana i, i najlepszą przysługą dla tego pudełka byłoby ją wyrzucić po prostu.
No dobra, ale mamy plastikowe, dwie plastikowe wypraski, w które umieszczamy plastikowe elementy, a część tych plastikowych elementów wkładamy w plastikowe woreczki, więc jakby plastik, pla, kostki są plastikowe czy drewniane?
No, plastikowe.
Plastikowe. Tak?
Tak.
No, czyli tylko tam z papieru jest pudełko <laughs> i instrukcja. Więc plastik is fantastic, ale muszę przyznać, że e, oczami często patrzymy na, na różne rzeczy. No ta gra jest zjadliwa, jakby wizualnie.
Jejku, to jest... Jak zobaczyłem to, jak wygląda rozgrywka i że w podstawowym e, Roll Through the Ages budynki jak się budowało, to tylko zaznaczałeś tik, że jest zbudowany, a tutaj dodali do tego tę łamigłówkę przestrzenną, żeby te budynki jeszcze poustawiać sobie po planszy, bo każdy ma inny tetrisowy kształt.
Nie, no, <laughs> tak. Tak.
A ja jak słyszę i widzę łamigłówka przestrzenna, to mi się oczy świecą i przestaję myśleć.
Wizualnie bardzo ładne, wykonanie bardzo ładne. jeden cztery na pudełku. Czego chcieć więcej? No, chcielibyśmy mechanicznie dobrej gry.
I jeśli chodzi o grę od, dla jednego gracza, to jest całkiem spoko. Ale do tego dojdziemy później.
No dobra, no ale mechanicznie to, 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 to
Mechanicznie jest to gra kościana, która wywodzi się z rodziny tej, tych samych gier kościanych, co na przykład Potwory w Tokio albo każda inna gra doktora Knizii z kostkami, czyli wywodzi się od Yahtzee. Rzucamy kostkami, część mogę sobie odłożyć, część przerzucić i tak po trzech rzutach otrzymuję zestaw wyników, z którymi to wynikami mogę sobie coś zrobić. I w tej grze rzucamy kostkami po to, żeby zbierać zasoby. I na przykład pod, zbieramy sobie zboże, którym karmimy naszych ludzi, ponieważ każdy człowiek, każda kostka, którą mamy, to jest człowiek, którego zatrudniamy i jak go nie nakarmimy, to nam będzie przykro w punktach ujemnych. Mamy sobie drewno, kamień i magiczne skrzynki, które są jakimiś towarami luksusowymi, za które budujemy budynki. A budynki budujemy po to, i właśnie, żeby budować budynki, też musimy wyrzucić na kostce odpowiedni wynik. E, młotek, młotek.
budowania. Tak.
Za każdy młotek, który wyrzucimy na kostkach, możemy zbudować budynek, jeśli mamy do tego odpowiednie zasoby. A trik polega na tym, że magazyny w naszym miasteczku są ograniczone, więc nie możemy w nieskończoność zbierać drewna, żeby później w jednym ruchu wszystkie z całego tego drewna od razu postawić gród, bo tak się nie da, bo, bo drewno najwyraźniej się psuje i można go mieć tylko w sześć bodajże, <laughs> ale to mniejsza o to teraz.
No gnije, no nie wiem, no praży się, coś tam, węgli się.
<laughs> Dobrze, kornik drukarz wchodzi. E, no właśnie. I pod, e, oprócz tego na kostkach mamy jeszcze e, czaszki. Ale to o czaszkach za momencik. Na razie o budynkach. Jak buduję budynek, to każdy budynek, który buduję, daje mi jakiś bonus. I na przykład jak buduję mury, no to mogę otoczyć sobie budynki e, murami i one wtedy będą dawały mi dwukrotność punktów, które dają mi normalnie. Mogę zbudować targ, który będzie mi punktował za puste pola, które z nim sąsiadują. Mogę zbudować sobie budynek, który da mi nową kostkę do następnej rundy. I to może być kostka taka, kostka jakiegoś zwykłego chłopka, roztropka dającego jedzonko, czyli coś, z czym startujemy na początku. Albo może być to wieża, która da nam szarą kostkę e, rycerza, który ma trochę inne wyniki. Możemy mieć białą kostkę duchowieństwa, która znowu ma inne wyniki. Mamy kilka różnych rodzajów kostek. Każda z tych kostek ma na ściankach różne wyniki.
No, różne drogi rozwoju mamy, tak?
Tak.
Czy nasze miasto może być bardziej świeckie, bardziej, nie wiem, może być bardziej militarne, może być bardziej, nie wiem, jakie tam tartakowe.
Uduchowione. Może. I teraz co? Mówiłem o tym, że jedzonko jest potrzebne, żeby karmić ludzi, że zasoby są potrzebne do budowania budynków, ale na kostkach mamy też czaszki. I czaszki działają śmiesznie, bo jak na kostce wypadnie mi czaszka, to ta kostka jest zablokowana i nie, i, i nie mogę, to jest śmiesznie, ponieważ nie jest jednoznaczne złe, jednoznacznie złe lub dobre.
To jest bardzo złe słowo, śmiesznie.
Jak na kostce wypadnie mi czaszka, to nie mogę tej kostki już przerzucić, ona jest zablokowana. I mogę sobie rzucać kostkami dalej. I na końcu rundy patrzę na to, ile kostek wypadło mi, ile czaszek wypadło mi na kostkach I muszę, i muszę porównać z tabelką, żeby zobaczyć, co się dzieje.
I dzieją się dziwne rzeczy.
I na przykład jak wypadło mi jedno, no to tracę zasób albo punkt. Proste. Jak wypadną mi dwie, no to dzieją się inne przykre rzeczy. Jeśli...
Ale, ale ważne.
Ale, waż, ale ważne jest to, że i tutaj będę trochę oszukiwał, bo nie pamiętam dokładnie jak to, dokładnych wartości, ale na, od pewnego momentu na parzystych rzeczach dzieją się złe rzeczy dla mnie, a na nieparzystych złe rzeczy dla przeciwników.
Chyba odwrotnie, ale okej.
Czyli w pewnym, w pewnym momencie jest tak, och, mam tyle czaszek, no to jest strasznie dla mnie, ale jak wyrzucę tylko jedną więcej,
To jest spoko dla mnie, a źle dla nich.
bo na przykład okazuje się, że barbarzyńcy atakują wszystkich poza mną, ale jeśli wyrzucę dwie czaszki więcej, o, to wtedy dla mnie będzie strasznie.
Można powiedzieć, że w tamtych czasach po prostu bardzo ważne, ważne było, podkreślane było liczby parzyste, nieparzyste. Tak. Czyli, czyli... <laughs> Nie no, widzę to teraz, o czym powiedziałem. To jest... Ojejku, to ja bym nie nazwał tego śmiesznie. To jest taki... To znaczy inaczej. Sam mechanizm jest bardzo spoko, bo blokowanie kostek jest bardzo fajnym mechanizmem w, w grach, w których możemy przerzucać kostki. I to jest bardzo okej.
Znaczy, to jest, to jest bardzo fajne ten push your luck zrobiony w ten sposób, że czasami chcesz wyrzucić więcej czaszek, bo
Tak, ale mi chodzi o to, że sam mechanizm jest spoko, natomiast to te, te efekty, szczególnie w grze niejednoosobowej,
w dwuosobowej jeszcze zadziałają. E, dobra, to od tego, od tego trzeba e, zacząć.
to później będziemy może o tym chwileczkę mówić. Albo już skończyłeś, tak?
Nie, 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 nie. Te, te, teraz o tych efektach jeszcze kontynuując. To jest gra, która ma na pudełku napisane od jednego do czterech graczy. I teraz wyobraźcie sobie, że jednym z efektów czaszek jest to, że a teraz wszyscy gracze niszczą budynek, który mają poza murami.
Są różne gry.
Albo muszą sobie wrzucić te, taki kwadrat dwa na dwa, na którym nie można nic budować.
Taki beznadziejny.
I teraz wyobraź sobie, że jesteś czwartym graczem w czteroosobowej partii i dostajesz trzy razy bęcki od wszystkich graczy przed tobą. I myślisz sobie, hmm, coś, ja chciałem pograć w tę grę, a nie przegrać na starcie.
Coś jest nie tak.
Tak samo jednym z wyników na kostkach, tych, które możemy sobie kupować później, są mieczyki. I na końcu każdej rundy sprawdzamy, kto wyrzucił najwięcej mieczy i ten, kto wyrzucił najwięcej mieczy, może zaatakować przeciwnika, który ma mniej mieczy, mniej tarcz. Są tarcze, którymi nie można atakować, ale można się bronić. Mniejsza o to. I znowu, jestem sobie małym, smutnym ciuńkiem, który nie wyrzucił w tej rundzie żadnego miecza i dostał bęcki od trzech graczy przede mną. No nie jest to najprzyjemniejsze, co może się wydarzyć w rozgrywce.
Tak, ja szukam, y, y, szukam appendixa, bo akurat y, od, od, otworzyłem sobie y, otworzyłem sobie zasady do tej gry, ale akurat opis, opis jest w tym.
Wyrostka robaczkowego.
Y, na dodatkowej karteczce tych, czy, czy parzyste, czy nieparzyste. W każdym razie e, ja powiem Wam tak. E, miałem przyjemność zagrać w tę grę na żywo z Ciunkiem. E, miałem przyjemność zagrać w tę grę na symulatorze Tabletop Simulator. I tam jest fajnie, bo tam można rzucać stołem. Bezkarnie. <laughs> I muszę przyznać, tam jakby pomysł tej gry jest bardzo fajny. Nie oszukujmy się. To jest bardzo fajny pomysł. To jest pomysł, w którym masz zaplanować sobie tak swoją osadę, żeby ona była dobrze prosperującą osadą. Masz tak zaplanować rozwój, czyli jakie kostki dostaniesz, tak? Jakie budynki zbudujesz, jakie punktacje sobie odblokujesz, żeby to wszystko wymyśleć.
Jakie punktacje sobie odblokujesz?
I to jest, do tego momentu wszystko w tej grze mi się podoba. I dodanie dwóch tych rzeczy. Pierwsza rzecz to te, te czaszki, które gdyby one działały w ten sposób, że jeden, okej, jest tak sobie, dwa, jest gorzej, trzy, jest źle, sześć, jest super źle, okej, to tego wtedy bym to rozumiał. Ale jeden, jest źle dla mnie, dwa, spoko, dla mnie jest okej, ale oni mają prze, prze, przekichane. To jest nieakceptowalne. Dla mnie.
Mhm.
Bo to jest tak, jakby to powie, jakby to, do czego to porównać? To jest taki, to porównam do takich wszystkich gier karcianych, które mają grę anuluję te dziesięć kart, które teraz zagrałeś. Wiesz, o co mi chodzi, tak?
Mhm.
I ktoś robi, anuluję twoją anulację. A ktoś inny mówi, ha, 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 anuluję i odblokowuję, że jego jest dwa razy bardziej mocne.
To grałem taką partię w Twilight Imperium kiedyś. Prawie dali sobie w zęby.
Okej, tylko że tam jakby... No, ale nie...
Nie, to jest anegdota, którą po prostu chciałem rzucić, bo zawsze mnie to bawi.
<laughs> Wiem, ale, ale... No dobra, ale to nie jest tak, że to tam te karty zagrywasz tak znikąd, tam trzeba jednak negocjować. To nie są tak, że robisz to tylko po to, żeby to zrobić, tak?
Mm.
To nie są karty dżentelmenów czy tam cokolwiek innego. I powiem wam, że strasznie mnie to wkurzyło. Druga rzecz, która mnie bardzo wkurzyła, to jest, yy, to jest rzecz, która jest super irytująca, mianowicie jednym z wyników kostki jest ta nauka.
A, nauka jest to dodatkowy wynik, który występuje tylko na kostkach, które pozyskujemy w trakcie gry. Nie mamy go na początku odblokowanego. I nauka jest oddzielnym torem, który sobie zaznaczamy u siebie na planszetce. I za każdy punkt nauki, który zbierzemy w trakcie gry, dostajemy punkt na końcu. Ale ten, kto ma najwięcej nauki, dostaje bonus sześciu punktów bodajże.
Ale pięciu, pięciu bodajże.
Pięciu albo sześciu. Tak czy siak e, dostaje bonus punktowy.
Tak, zagrałem partię, w której wyniki finalne były chyba trzydzieści pięć, trzydzieści cztery, trzydzieści dwa i gościu, który wygrał, dostał bonus pięciu punktów, mając dwa na nauce.
Tak.
A ja miałem jeden i drugi kolega miał jeden.
Ponieważ gra jest to szybka i może się okazać, że skończy się szybko i tej nauki wcale nie, odbloku- nie odblokujemy sobie tak dużo, a jak już odblokujemy sobie odpowiednią kostkę, to nikt nie powiedział, że to na tej kostce wypadnie.
Dobrze, podsumowując, yy, po kolei tak sobie idąc. Po pierwsze, yy, ty będziesz mówił o grze solo, bo ty grałeś solo.
Tak.
Yy, na dwie, trzy, cztery osoby yy, No bardzo wpływają właśnie te czaszki, czy gramy na dwie, na trzy, na cztery osoby. To bardzo wpływa. I mieczyki. Mieczyki też,
Ja po, nie, ja jestem z, gotów zaryzykować stwierdzenie, że na trzy i, że na trzy i cztery osoby ta gra jest niegrywalna.
że mieczyki bardziej.
Może być niegrywalna.
No, gra... Okej. No, ja grałem, nie bawiłem się zbyt dobrze, ale grałem. Dobrze. Ale właśnie te dwa mechanizmy, gdyby tego nie było, to prawdopodobnie byłaby też obawa, że będziemy budować tak samo, nie wiem, ale z drugiej strony wyników tak samych nie będziemy mieć na kościach, więc nie wiem, ta interakcja to jest taka na siłę.
To jest ewidentnie gra, to był fajny pasjans, który w pewnym momencie ktoś zauważył, że no trzeba dodać coś, żeby działo się między graczami, więc zrobili z tego Munchkina.
Jakąś interakcję. No. Dobra. Potenc- bardzo podoba mi się budowanie, bardzo podoba mi się kombinowanie z tym przestrzennym usytuowaniem, bo można tam grać na ryzyko, czyli wszystko klastruje, jak przywali, to wszystko rozwali, al...
Ale można zbudować sobie na przykład szpital, który sprawia, że każdy budynek, który sąsiaduje ze szpitalem, jest odporny na zarazę i nie daje ci tej kary.
Tak.
I można budować budynki, które dają zasoby niezależnie od tego, co wyrzucimy na kościach.
Można...
Czyli jak zbuduję tartak, to niezależnie od tego, co mi wypadnie, hej, dostaję dwa drewna co rundę.
Tak jest. Można ryzykować z, z obudowaniem dużego obszaru, bo tam jest taki motyw, że na końcu gry ten, kto obudował, yy, ma największy obszar zabudowany, dostaje yy, dosyć dużą, właśnie pokaźną yy, bonus punktowy, więc można ryzykować.
dziesięć punktów.
Ale można się na tym przejechać, bo na przykład nie, nie domkniesz, albo trzeba będzie nagle gwałtownie coś domykać, bo te mury się akurat yy, szybko kończą. Tak jak człowieku powiedziałeś, tam są też te zasoby, nie da się ich przetrzymywać z, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, tylko trzeba nimi operować na, na bieżąco. Podoba mi się to, że można się tam rozwijać, że właśnie, nie wiem, mieliśmy taką fajną partię, że ty szedłeś w obronę swoich budynków, ja tam że szedłem chyba w, w klasztory i graliśmy inaczej, czyli graliśmy na coś innego, chcieliśmy mieć, osiągnąć coś innego i to było fajne.
Mhm.
I tutaj pomysłów jest kupa znakomitych, które niestety w moim odczuciu, to jest moje odczucie, no te pomysły są zniweczone dodaniem bezsensownej interakcji.
Tak, bo... Ale znowu to ta interakcja przestaje być taka bezsensowna, jak grasz na dwie osoby, bo wtedy masz wet za wet i...
No okej, ale to nie masz na tym pudełku jeden dwa.
No, a powinno. Ale z drugiej strony nie sprzedałbyś, nie, nie sprzedałbyś tego za tyle pieniędzy wtedy.
Ale nikt ci nie zapłaci za sześćdziesiąt pięć dolców. <laughs> No proszę cię, no. Jakby to było jeden dwa, to by było, to okej, to, bo też nie oszukujmy się. To jest gra, którą moglibyście sobie zagrać na kartce papieru. Mając tylko kostki.
Tak. Tak. To mógł, to znaczy, to, mu, to mógłby być roll and write z takie połączenie tego, co było wcześniej w Roll Through the Ages z takimi na przykład kartografami.
Maluj. Tak.
Przecież moglibyśmy to miasto sobie rysować.
Tak.
To budyn-, budynek jak stoi, to już nie, może, może być, może, może być zniszczony, ale Ale no nie widzę problemu z wykreśleniem.
<clears throat> To stoi. Można go stracić. Z wykreśleniem czegoś.
To przecież to ewidentnie mogłoby być mogłaby być na kartce papieru i zyskałaby na tym, bo byłaby dwie trzecie tańsza.
Znaczy to jest gra, która mogłaby, mówię, na kartce papieru, tak. I wtedy mogła być na jedną, dwie osoby.
Tak.
No i teraz właśnie wrócimy do tego, co, o czym zaczął Ciuniek mówić. Bo Ciuniek zagrał solo.
Tak, bo w tej grze jest tryb solo, działający w ten sposób, że gra się przeciwko graczowi wirtualnemu, e, który też rzuca się za niego kostkami i tak naprawdę tyle licytuje, on nie ma własnej planszy, ale licytujemy się z nim na miecze, czyli jeśli go nie przebiję, to będę tracił zasoby, a jak, jeśli go przebiję, to będę mógł zabrać zasób taki, jak jemu wypadł na kostce. No i gramy sobie w określoną liczbę rund, bo ważne, jak gramy na więcej osób, to gramy do momentu, aż pewna liczba budynków się skończy w puli.
Wyczerpie. Mhm, tak.
E, a pula budynków jest zależna od tego, ilu graczy gra. E, no właśnie, a jak gramy solo, to gramy określoną liczbę rund, e, siłujemy się na miecze z tym graczem wirtualnym i później swój wynik porównujemy do tabelki.
Tabelki.
I grało mi się całkiem przyjemnie, ale nie jestem...
A jak tam czaszki działają?
W... E, czaszki działają w ten sposób, że w tej chwili nie pamiętam, szczerze mówiąc.
Tylko na ciebie negatywnie?
Wiem, że na, na, na pewno nie były miłe. <laughs>
No dobra, w każdym razie... Ee,
Tak, chyba wszystkie działają na mnie cały czas.
nie wiem, musiałbym...
Nie, nie musiałbym sprawdzić. Akurat tę partię solo zagrałem dosyć dawno, więc mi wyleciało. Ale moje wrażenie z partii solo było takie, że bawi, to był najlepszy tryb, w jaki mi się grało.
No bo grałeś w grę, którą y, chciałeś kupić, czyli grałeś w grę o budowaniu miasta.
Tak. Tak.
I maksyma, maks, ma, ma, maksymaliz- i maksymalizacji wyniku.
W walce z przeciwnościami losu. Tak jest.
No właśnie, a...
I, I ja nie jestem szczególnie fanem gier, w których gram, a później porównuję się z tabelką, bo nie, dużo bardziej wolę gry solo, w których gram, żeby spełnić jakiś cel i później sprawdzam, czy się udało, czy nie. A tutaj porównanie tego, że hej, najniższy wynik, jeśli zdobyłeś czterdzieści punktów, to jesteś słaby, a ja patrzę na swoją kartkę i myślę, o osiemnaście.
Okej.
Mm.
Zaraz sprawdzę, jaki tam jest, y, jaki tam był wynik najniższy.
Wiem, wiem, że pierwszy, wiem, że pierwszy mój wynik, pierwszy mój wynik był żenujący.
czterdzieści pięć. A poor showing. Keep working the soil. sto plus po jesteś papieżem. Your dice were surely blessed.
Przegra... Przegrałem sam ze sobą. I znowu, grało mi się w to całkiem spoko solo, ale to nie jest gra solo za sześćdziesiąt euro.
To też ciekawe jest, znaczy to trochę jest, bo za, za tą grą stoi Plan B, czyli ci goście od Azula.
Tak.
Eee, I to jest właśnie taka, taka gra pod tytułem jak, jak zrobić z czegoś małego coś dużego, żeby można to sprzedać za dużo kasy. To to musi ładnie wyglądać, musi być atrakcyjne i tak dalej. <clears throat> I tam widać, że w Plan B to są goście, którzy wiedzą, jak, jak uciąga-, wyciągać pieniądze od ludzi.
Umią w marketing.
Natomiast ja podsumowując powiem w ten sposób, tam bardzo ktoś, jak wrzucałeś, wrzucałem zdjęcie chyba jak graliśmy, ktoś fajnie napisał na Facebooku, że, e, że spyta właśnie o kości z czaszkami.
Mhm.
No i z przykrością muszę stwierdzić, że e, wtedy, kiedy wrzucałem zdjęcie, jeszcze nie skończyliśmy gry, <clears throat> wydawało mi się, że e, tam ktoś przesada. Nie, zgadzam się w stu procentach. E, Gra z ogromnym, fajnym potencjałem. Oczywiście wydmuszka, <clears throat> bo można by to zrobić dużo mniejsze rozbuchanie, tańsze i tak dalej. Ale nawet to mi się podoba. Jest ładne, jest atrakcyjne i tak dalej. Ale ta gra jest, yy, jak to powiedzieć? Ona mnie irytuje nie przez to, jak grają inni, tylko przez to, że ta gra ma irytujące zasady.
Mhm.
Nie wiem, po prostu mnie irytuje to, że coś się dzieje, na co ani ja, ani moi przeciwnicy nie mają wpływu. Po prostu się to dzieje i, yy, i to nie jest fajne.
Mhm.
No.
No nie jest. I tak coś, co przechyliło dla mnie zupełnie te szale, przelało czarę goryczy, to to, że tych...
Czary goryczy. <clears throat>
Zagrałem sobie te dwa, trzy razy, no i, i ja już, już znam tę grę i już tam nic w niej nie odkryję innego, bo tak naprawdę są te trzy czy cztery budynki punktujące, z których wiesz, że no jeden zbudujesz najwyżej, no może dwa.
No dwa, no jak ci super będzie szło.
I, i, i to nie są jakieś bardzo ciekawe zależności pomiędzy tym, ponieważ o, ten będzie punktował za zasoby, które zbierzesz, a ten będzie punktował za puste pola obok niego, a ten będzie punktował za coś innego. I to wszystko są takie rzeczy, że patrzę na to sobie i myślę, no takie suchutkie to. Takie suchutkie i bez... I tak sobie patrzę na to i nie, nie intryguje mnie to.
Czy dalej, dalej Knitwit jest lepszą <laughs> grą Matta Leacocka? No ja lubię. <laughs> Ja lubię. No dobra. E, podsumowując, dla mnie y, i to takie huge zero. Dla, huge po pierwsze dlatego, że y, tutaj poziom oczekiwań, a
To, to, to ty mów, a ja wstanę po pudełko, bo ci coś pokażę.
<laughs> poziom oczekiwań, słuchajcie, do, do tego, co, co dostałem, był, o, był strasznie za, z, ta, ta dysproporcja była strasznie duża. E, więc jest to, to, to takie zero zero. Plus to, że naprawdę pierwszy raz miałem ochotę pyrgnąć, fakt, że wirtualnym <laughs> stołem, ale, ale jak jest ten mem z tym gościem, który tam rzuca, rzuca yy, yy, chyba Monopoly, czy tam Catanem, to miałem bardzo, byłem blis-, bardzo blisko tego.
Mhm.
Także yy, bardzo polecam i yy, gratuluję wszystkim, którzy kupili tę grę. Yy.
Czyli mi na przykład. Nie, chciałem ci coś pokazać, ale chyba, ale chyba mi się przywidziało, bo wydawało mi się, że w tytule jedna z literek jest wzięta w takie zero, na którymś z arkuszy i mnie to strasznie rozbawiło, ale albo pomyliłem gry, albo mi się przyśniło.
Nie ma. Ale jak już, przysz-, jak już przyniosłeś, to patrzę w rulebooku, czy, czy są te...
O właśnie, jak już przyniosłem, to otworzyły, otworzyło się pudełko i mamy tutaj takie zasłonki dla każdego gracza, ponieważ ta część, w, który, w której rzucamy kosteczkami, to wszystko odbywa się za zasłonką. I zasłonka jest super istotna, ponieważ na zasłonce są rozpisane wszystkie budynki, to jaki mają kształt, to ile kosztują, to ile dają punktów i to jakie dają zdolności, jakie odblokowują kostki.
Ale ta zasłonka jest taka malutka i, i jest...
Ale to jest problem z twoimi oczami, to już nie, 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 nie wchodź w to, bo to...
A no, ale nie, chodzi mi o to, że nie ma powodu, żeby ta zasłonka nie była większa, bo wtedy znalazłyby się na niej bardziej kluczowe informacje w stylu, a jak wygląda rozkład ścianek na każdej kostce?
<laughs>
To jest mega kluczowa informacja, którą chciałbym mieć na karcie pomocy, a nie mam. Tylko muszę szukać tego na przedostatniej stronie instrukcji.
Słuchajcie, w erze, czyli w in era Medieval Age, pechowe były nieparzyste. Czyli jak masz trzy kości, to, to twoi przeciwnicy, jak masz pięć kości, to twoi przeciwnicy. Natomiast ciebie uderza jeden, dwa, cztery, sześć.
Tak. Tak.
Jeden dlatego, że po prostu, że tam, no to tam, że, że <laughs> to tak, no, a dwa, cztery, sześć, bo, bo to jest pech dla ciebie.
Że nie jest parzysta ani nieparzysta, tak mnie uczyli w podstawówce.
Czyli modlisz się o nieparzyste i modlisz się, żebyś miał, nie miał parzystych. No, no nie, no, no nie, ja nie. Zero. A ty?
No też chyba zero.
<laughs> Ja z tego, co, co wiem, to, to tak. <laughs> To zero. Także e, nie polecamy. E, pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. O grze Era, e, znaczy z gry Era naśmiewali się i Windziarz.
Ciuniek?
E, dzięki i do usłyszenia w kolejnym odcinku.